Cześć, jestem Klaudia, to kanał No i już. Witam Was w szybkich odpowiedziach i tu mamy krótką treść zadania, mamy to po prostu obliczyć. No to zamieniamy sobie i się ściaśniamy, bo będzie dużo pisania. Mamy 12 dziesiątych razy 5 drugich. Zaraz sobie to będziemy wszystko skracać. Dół 16. Tu już mamy dwa miejsca po przecinku, to mamy setnych. Razy 1 czwarta dzielone. I tutaj 4 razy 4 to 16, dodać 1 to jest 17 czwartych. Dzielone na 1 setną. Tu mamy 6 całych i 1 czwartą. Na razie myślę, zrobimy tyle. I teraz wracamy tu. 1, 2, 1, 6, 3, 1. Czyli tutaj z góry nam zostaje po prostu trójka. Na dole 1, 4. 4 setne. Specjalnie tego nie skracam, bo tutaj jest tą stówą. Może tutaj coś się podzieje. Dzielimy 17 czwartych razy. Te dzielenie muszę zapisać. Choćby tak. Ok, mamy razy 100. Nie będę tego tutaj skracać, bo wtedy miałabym 25 razy 17, to strasznie dużo. Przyznaję, nie chce mi się tego liczyć, więc sobie na razie to tak zostawię i będę liczyła na to, że mi się to poskraca. Tutaj zamieniam 6 razy 4 to jest 24, 25 czwartych razy 4 25, no tutaj wyjdzie po prostu 1. Dobra. I teraz tak, z tego mamy 3 dzielone, bo to jest ta kreska ułamkowa, na 4 setne.
Tutaj u góry sobie to wymnożę. I na razie zostawię jeszcze tą jedynkę, czyli dzielone mam na 1700 czwartych na 1. Ja mam tak, 3 razy 100 czwartych razy 4 1700. No i stało się to, co chciałam. To mi się te zera skróciły. Skróciła mi się czwórka z czwórką. Czyli tak właściwie u góry mam już tylko trójkę, a na dole mam siedemnastkę. Ok. To teraz tutaj najpierw robimy to mnożenie. Mam 0,5 dodać. 2 razy 6 to jest 12. Mamy dwa miejsca po przecinku w obu liczbach, czyli będzie 0,12. Tutaj sobie zamienię na ułamek dziesiętny czy czwarty, to jest 0,75. Odjąć i 7 dzielone na 10 to jest 0,7. Będzie łatwe odejmowanie wtedy. Dodać. Mam 0,7. To sobie zostawię na ułamek zwykły. Będę mieć 2 dziesiąte. 1 czwarta. Tu mam 0,7. Odjąć 4 dziesiąte razy 1 druga. Ok. Teraz uważajcie, bo ta piątka przypada na miejsce tej jedynki, czyli mamy 0,62. To nam się tutaj na dole odejmuje, czyli zwróćcie uwagę, że odejmują się siódemki, czyli będzie 0,05. Dobra, do tego się wróci za moment. Teraz tu 0,7 dodać 1, 2, czyli mam 1 dwudziestą, a tu mam 2, 1, to sobie od razu zapiszę, że to jest 0,2. Chociaż tu jakbym nie skróciła, to nie, to tak czy siak, mi tam wyjdzie 1 dwudziesta. Ale tutaj mam 0,7 odjąć 0,2.
Dobra. Jakby to tu ugryźć? Może tak, że przesuniemy sobie przecinki. Będziemy mieć 62 piąte. Potem sobie wyjmiemy z tego całości. 1 dwudziesta, to jak rozszerzymy mianownik do stówy, to będziemy mieć 5 setnych, czyli 0,05. A tu na dole mamy od razu 0,5. Dobra, czyli tutaj mamy 12 całych, bo 12 piątek nam się zmieści i zostanie nam 2 piąte. I tutaj u góry mamy 0,75 na 0,5. To tutaj będziemy mieć 12, to do dychy to by było u góry 4. Tutaj przesuńmy sobie przecinek. To będzie 75 pięćdziesiątych. To na 25 jak sobie skracamy, albo do stówy sobie to zróbmy. I wtedy byłoby tu 100, tu 150. Zera nam się skracają, czyli mamy 12,4 dodać 1,5, a to jest 13,9. To jeszcze tutaj mamy 3, dodać 2 razy 2, dodać 1, 5 drugich, z tego mamy 3 dziesiąte. To sobie zamieniamy i mamy 3 razy 4 to jest 12, 15 czwartych, dzielenie, mamy 4,8 odjąć 3 razy 6 to jest 18, jedno miejsce po przecinku, czyli 1,8. Mnożymy, tutaj mamy 4, dodać 1, a na dole mamy 16, czyli 1,6 razy 5 to będzie 8. Dobra, czyli tu mamy 1, 2, czyli 3 całe, dodać 3 czwarte, dół 15 czwartych, będzie to dzielone na 3, czyli razy 1 trzecia, razy 5 ósmych. Czyli będziemy tutaj mieć 3 całe i 3 czwarte.
Tutaj 1, 5, czyli 5 czwartych razy 5 ósmych. Zamieniamy 3 razy 4 to jest 12, mamy 15 czwartych. To jest dzielenie, zamieniamy na mnożenie i odwracamy, będą 4 piąte. No i jeszcze razy 5 ósmych. To nam się skraca, to nam się skraca, to zostaje nam 5 ósmych. Czyli mieści nam się tutaj tylko w tej 15 jedna pełna ósemka i zostaje nam 7 ósmych reszty. Dziękuję Wam serdecznie za uwagę i no i już.